Ja nazywam się Sławek Zawadzki, a to jest część druga podcastu z cyklu Kanga University. Jakie są skutki wystąpienia przeciążenia sieci blockchain? No, przede wszystkim tym takim najbardziej dotkliwym skutkiem jest to, że rosną nam opłaty transakcyjne. Sprawa jest jasna. Każdy węzeł, każdy górnik, który ma obsłużyć daną transakcję, on chce oczywiście zarobić. Kiedy definiujemy realizację jakiejś transakcji na dowolnej sieci blockchain, jednym z parametrów, który charakteryzuje tę transakcję, jest to, ile jesteśmy w stanie maksymalnie za tę transakcję zapłacić. I w pierwszej kolejności brane są za tę transakcję te, które są najbardziej godne pożądania przez górników, czyli te, które dadzą im największy zysk. Dochodzi zatem do pewnej gry popytu i podaży. Popyt jest bardzo, bardzo, bardzo duży, to jest popyt na realizację transakcji, a podaż, no to jest właśnie ta zdolność sieci do przetwarzania określonej ilości transakcji. Kiedy podaż jest stała, popyt rośnie, rosną ceny. No i trzeba tutaj jasno powiedzieć, że czasami te ceny dochodzą do naprawdę astronomicznych kwot. Ma to miejsce zwykle wtedy, kiedy na rynku dzieje się coś niezwykłego, no, użyłem słowa niezwykłego, kiedy nagle zmienia się cena albo jest podejrzenie, że okoliczności makroekonomiczne tak się zmienią, że może dojść do zwiększenia wartości danej kryptowaluty albo do jej spadku. A zatem my, na przykład osoby, które stoją za giełdami kryptowalut, na przykład ja, który stoję za Kangą, wiemy o tym, że ilość transakcji i obciążeń sieci rośnie wtedy, kiedy leje się krew. Mówię to oczywiście w wielkim cudzysłowie, czyli wtedy, kiedy nagle cena jakiegoś waloru zaczyna gwałtownie spadać, albo wtedy, kiedy ujawnia się tak zwane FOMO, czyli wszyscy zaczynają skupywać daną kryptowalutę albo w ogóle kupować kryptowaluty, bo na przykład od tygodnia rośnie cena. No i ilość transakcji wówczas jest bardzo, bardzo duża. Kolejną konsekwencją tego, że sieć nam się przytyka, przeciąża, jest właśnie to, że musimy dłużej czekać na realizację danej transakcji. No chyba że damy jakąś bardzo wysoką opłatę transakcyjną, ale najczęściej nie chcemy tego robić, a zatem czas oczekiwania wydłuża się, no bo transakcje, które są wprowadzane przez nas do realizacji, do sieci blockchain, one właśnie negocjują, konkurują, właściwie konkurują ze sobą o to, żeby być przyjęte do kolejnego bloku. Jak blok zostanie zamknięty, zostanie zaakceptowany przez wszystkie węzły, no to wtedy mówimy, że dana transakcja została w 100% zrealizowana. Te transakcje, które mają mniejsze zadeklarowane opłaty transakcyjne, one konkurują i czekają, aż zostaną przyjęte.
Wszystkie transakcje właściwie konkurują, ale oczywiście ten mechanizm konkurencji polega na tym, że kto da więcej, ten ma większą szansę, że jego transakcja będzie zrealizowana szybciej. Jak zatem radzimy sobie z tym wyzwaniem, które stoi dzisiaj przed nami i które będzie stawało jeszcze przez długi, długi czas, czyli właśnie z wyzwaniem przeciążenia sieci blockchain, różnych sieci blockchain. Tych rozwiązań czy kategorii rozwiązań mamy kilka. Pierwsze, o którym wspomnę, to są właśnie rozwiązania off-chain. To wcale nie oznacza, że one są poza blockchainem, ale to rozwiązanie mówi o tym, że część transakcji, nawet wszystkie transakcje realizowane są w ramach innego łańcucha, no, powiedzielibyśmy w innym blockchainie, w innym sidechainie. Tam realizowane są transakcje znacznie szybciej, bo jest mniejsze obciążenie i raz na jakiś czas suma tych transakcji, czyli pakiet tych transakcji wprowadzanych jest do głównego chaina, do głównego łańcuchu. To jest rozwiązanie, które jest wystarczające. To, czy twórcy danego sidechaina decydują się wprowadzić informacje o wszystkich transakcjach i wszystkich parametrach tych transakcji do głównego łańcucha, czy też tylko dokonują tak zwanej notaryzacji, czyli stawiają taką pieczątkę mówiącą, potwierdzającą to, co się wydarzyło w danym sidechainie, no to już zależy od tego sidechaina, ale jest to rozwiązanie, które z powodzeniem stosowane jest już od jakiegoś czasu. Żeby dobrze zrozumieć, na czym polegają rozwiązania off-chain, no to wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy pociąg, który jedzie z Gdańska do Zakopanego i z którego chce skorzystać bardzo, bardzo wielu ludzi. I wyobraźmy sobie również, że nie ma innego żadnego pociągu oprócz tego głównego. Taki pociąg musiałby się zatrzymywać na każdej stacji. Na każdej najmniejszej stacji, w każdej wiosce powinien się zatrzymywać, żeby poszczególni mieszkańcy mogli sobie do niego wejść, żeby dojechać do tego Zakopanego. No ale wyobraźmy sobie, że nie zatrzymuje się jednak na każdej stacji, tylko na głównych stacjach, a na tych mniejszych stacjach zatrzymują się inne mniejsze pociągi, które zbierają tych pasażerów i odstawiają ich na głównych stacjach i oni wtedy za jednym razem przesiadają się z tego mniejszego pociągu do większego. Ten większy pociąg zatrzymuje się rzadziej, dojeżdża szybciej, jest mniej obciążony, a te mniejsze pociągi ogarniają to, co do tej pory było realizowane właśnie w tym głównym pociągu, w głównej sieci. I tak mniej więcej, chociaż nie jest to do końca precyzyjne, ale tak właśnie działają sieci boczne, tak to określmy. Drugie rozwiązanie, które stosowane jest, widzimy to bardzo mocno, zwłaszcza jeżeli chodzi o blockchain Ethereum, to aktualizacje. Tak, cały czas doświadczamy nowych aktualizacji, nowych usprawnień. Jedne są lepsze, drugie są trochę mniej lepsze, ale generalnie widzimy, że podąża to w dobrym kierunku. Innym rozwiązaniem jest taki szczególny rodzaj aktualizacji, czyli zwiększenie bloku.
O zwiększeniach bloku rozmawialiśmy trochę wcześniej, zwłaszcza w kontekście sieci Bitcoin. Dyskusje trwają od lat, czy zwiększyć blok, który ma ograniczoną ilość danych, może przyjąć. Być może można by było zwiększyć zawartość tego bloku, co wiązałoby się ze zwiększeniem jakby potrzeby obliczeniowej, bo im większy blok, tym ciężej jest go zamknąć. No, jak wiemy, nie zawsze społeczność się z tym zgadza, dzięki temu, czy dzięki czemu byliśmy świadkami kilku forków i hard forków i soft forków, ale teraz mam na myśli przede wszystkim te hard forki. Czym są hard forki i soft forki, to możecie odsłuchać w jednej z poprzednich lekcji, ale warto o tym wspomnieć, że zwiększenie przepustowości jakby dobrym albo ciekawym rozwiązaniem jest to, że zwiększa się po prostu zawartość bloku. Chociaż, tak jak powiedziałem, wpływa to negatywnie na inne obszary działania sieci. No i ostatnim rozwiązaniem, o którym chciałbym wspomnieć tutaj, chociaż nie jest to zamknięcie tego kanonu. Nie wymieniłem w tej chwili numerycznie wszystkich ulepszeń, które są obecnie wprowadzane, ale wprowadziłem to najważniejsze i chciałbym wspomnieć o czymś takim, co się nazywa Lightning Network, czyli właśnie warstwa druga dla sieci Bitcoin, która działa z powodzeniem już od kilku lat na rynku. Ta warstwa druga umożliwia przeprowadzanie transakcji w ciągu kilku sekund. A wiemy o tym, że zamknięcie bloku na Bitcoinie zajmuje mniej więcej 10 minut. Lightning Network został wprowadzony właśnie dla tych, którzy chcą robić transakcje, którzy chcą płacić w sklepach Bitcoinem i nie mogą tych 10 minut poczekać. To jest warstwa druga. Czym jest warstwa druga, będziemy jeszcze więcej rozmawiać. Sama idea warstwy drugiej dotyczy nie tylko Bitcoina, dotyczy przede wszystkim Ethereum, ale też innych blockchainów. To jest właśnie jakby nałożenie jednej sieci na drugą i to również zwiększa skalowalność. Mam nadzieję, że ta lekcja była przydatna dla Ciebie, na pewno będzie przydatna. Zrozumienie tego, czym jest zator w sieci, dlaczego do niego dochodzi, jest ważne. No, przede wszystkim w tych momentach, kiedy dochodzi do emocji na rynku, czyli do tego, co nazwałem albo wylaniem krwi, albo pojawieniem się FOMO. Musisz być na to przygotowany. Jeżeli w takiej sytuacji będziesz chciał zrobić szybko transakcję i masz swoje środki zapisane gdzieś na swoim ledgerze, to zanim te środki dotrą na giełdę, już wiele może się wydarzyć. Jest to jeden z argumentów, który mówi o tym, żeby trzymać część swoich środków na giełdzie, chociaż dobrze wiemy, że na giełdach scentralizowanych powinniśmy trzymać minimalną ilość środków, ale o tym z kolei opowiadałem w innym odcinku Kanga University, kiedy mówiliśmy o bezpieczeństwie. I to tyle na dzisiaj. Zapraszam do odsłuchania kolejnego odcinka.